Mieliśmy pomocnika do nagrywania. Także witamy na kanale MaćkoGospodarz.
Dobry.
Witamy w kolejnym odcinku. Najpierw widzieliście coś z zewnątrz, a teraz... No co? Kończyło się prasowanie. Stop. Wyłączamy monitorek i idziemy sobie popatrzeć. Zamykam zawór od podbieracza. No, jak zwykle, tak jak widzicie, jest 80 do ładowania, ale tata woli 60. Z tamtej łąki dało 8. Tu mamy 4, 5, 6, 7 i tu jest też 8. W tym jeden taki ciutek mniejszy, bo końcówka. I tak to się miewa. Czyli 16 balocików. Elegancko.
Można powiedzieć, że znowu upłynął cały tydzień. Na warsztacie jest przyczepa THK IFA. Model, można powiedzieć, ciężko określić, 3 albo 4, jakoś tak. Przyczepa, można powiedzieć, kupiona praktycznie w cenie złomu. Oczywiście do odbudowy. <clears throat> Dolna rama minimalnie jest podgięta do góry. Prawdopodobnie jest to spowodowane, że jest tylko i wyłącznie przednia oś hamowana. Jeszcze jest hamulec najazdowy. Z jednej strony dobrze, z drugiej źle. No ale może nie o tym. Tutaj położyłem sobie profil, bardzo ładnie dolega. Jest wszystko tutaj w porządku. Te profile są prościutkie. Znaczy się profile. Ceowniki, bo to jest ceownik 100 na 100. Znaczy się 100, setka, tak zwany, hutniczy. Tutaj również jest wszystko w porządku, ani nie jest tak powykrzywiany. Kamera nie odda, bo trochę słońce świeci prosto tu na to. Jest w porządku. Fabrycznie przyczepa ma długość, szerokość skrzyni 1,90 m na 3 80 czy 3,60, przepraszam, 3,60 albo 3,5, jakoś tak. Zaraz jeszcze dla pewności chwycę miarę. Tutaj troszkę zniosłem materiału. O, tu jest jakaś miara. Zaraz wam powiem, jaka jest tutaj dokładna długość tego ceownika. Ogólnie jest skorodowany, ale nie jest w jakimś fatalnym stanie. O 3,470, niecałe 3,465 dokładnie, więc skrzynia miała maksymalnie 3,5 metra. Ogólnie jest to malutka przyczepa, no i skrzynię zrobimy tutaj 2x4 i podwójne burty po pół metra. Natomiast przednia burta i tylnia burta będzie w jednej całości. Nie wiem, może tylna będzie jeszcze łamana na pół. Nie wiem jeszcze naprawdę. Zobaczę, jak to będzie wyglądać. To tu muszę trochę oczyścić. Przyczepa, można powiedzieć, ona została chyba w Niemczech czy skądś kupiona, nie wiem. Ale raczej z jakiegoś rejonu dróg, bo na tej starej podłodze było tam jeszcze asfaltu, różne rzeczy. Więc po prostu robiła gdzieś tam, no przy czymś robiła, tak? Te dwie przednie opony w bardzo ładnym stanie są. Te dwie tylnie w sumie też im nic nie brakuje. Tam jedynie powietrza, no ale to wiecie, powietrze to tam jest nie problem. Ogólnie siłownik jest cały, można powiedzieć, usyfiony. Nie wiadomo, jak się będzie w ogóle sprawował, ale w razie co ten ostatni uszczelniacz u siebie mam. Te wszystkie uszczelniacze, cała reszta jest do kupienia jak od siłownika od HW8011, więc jest to typowy siłownik. Jeżeli nie będzie dawał rady, siłownik kupi się nowy o wysuwie 1050. To tutaj zbędne rzeczy będą za chwilę wyrzucone. Łańcuch zostanie, bo to jest jako jednak no, wysokość podnoszenia, tak, skrzyni, więc tu musiał potem i tak coś przyspawać, więc niech jest. Jedynie co, to tutaj trzeba będzie dorobić jakiś zaczep z tyłu, ale to się da. W sumie to jest tylko zapowiedź remontu, bo ogólnie dzisiaj za dużo nie zrobię, bo jest sobota. Dopiero po niedzieli pojadę tam zakupić resztę materiału, który jest mi potrzebny. Trochę płaskownika setki tutaj mam. Będę musiał 80 jeszcze kupić, żeby tu wspawać, wzmocnić. Setkę wspałam, można powiedzieć, od skrętu do tego momentu. Tam, gdzie jest najsłabsze punkty, żeby się przyczepa nie wyginała. Oczywiście jest to wywrotka na 3 strony. Na ten sezon na żniwa będzie mi służyć.
A potem po żniwach, czy tam bliżej zimy, zostanie wystawiona na sprzedaż. No i postaram się już wtedy kupić coś większego. Zobaczę w ogóle, jak to się będzie miewało, bo na dzień dzisiejszy sytuacja jest trochę inna, niż się niektórym wydaje, tak? Zobaczymy, co w ogóle sezon pokaże, bo na następną zimę są też pewne inwestycje planowane, ale zobaczymy. Także to tyle.